Fryzjera, zapra... O, pierwszy klient! Marcinek!
Dzień dobry. Ja, ja się umówiłem na wizytę do fryzjera.
Chodź, Marcinek, chodź. Chodź, Marcinek.
Proszę pana, y, bo proszę pana, mam taką przepiękną łysą glaczę, ale mm, przestałem, przestało mnie to satysfakcjonować. Chciałbym coś nowego po prostu.
No to jaką pan chce fryzurę?
Ja bym chciał fluffy hair.
Na pewno.
Tak, bo to jest bardzo modne i, i będę miał dużo kolegów, bo nie mam. I właśnie mi jest smutno. O nie, proszę pana, ale mnie to boli trochę. Dobra. Ale fajnie.
Stój, stój!
Ale się cieszę.
Nie ruszaj się!
Proszę pana. Dobrze. Kazałeś mi dotykać po mojej łysej glaczy? Ała!
Dobra.
Dobra.
Nie, nie ruszaj rękami, proszę.
Aj.
Proszę, no proszę nie ruszaj rękami. Proszę nie ruszaj rękami.
Proszę pana.
No nie ruszaj rękami.
Nie, nie, proszę pana!
Nie ruszaj rękami, mówię.
Przepraszam.
Dobra, sejk. Eee, fluffy hair, tak?
Tak.
No trochę ciężko będzie.
Proszę.
No dobra. To dzieci sobie wymyślają. O!
Przecież ja jestem u fryzjera. Proszę pana, a będzie fajnie? Proszę pana.
Cicho będziesz? Co pan taki ma?
Przepraszam.
Takie rany.
Proszę pana, bo ja przeżyłem więcej niż pan przeżył w życiu. Rozumie pan to?
Okej.
No.
Ty jak pan szybko odrosły, czemu pan ma jakiegoś kucyka?
Proszę pana, ale ja chciałem fluffy hair.
No dobrze, już.
Proszę pana. Pan. Nie! Proszę pana!
A dobra, jak najmocniejsze.
Proszę pana. Proszę pana.
Chce pan zafarbować czarne włosy sobie?
Tak, ale ja chcę fluffy hair.
Ale dobrze.
Mogę mieć fluffy hair? A, proszę pana.
No już. Co marudzisz?
Fluffy hair chcę. Ale fajnie. Będę miał za chwilę fluffy hair, wiecie? Bardzo się cieszę. Będę miał fluffy hair. Będę miał fluffy hair. Ale mam fajne włosy. Mam fajne hair. O, proszę pana!
Pro... Co ja mówię z tą ręką?
Przepraszam.
Dobra, wolę panu głosa.
O, nie mamusia! Ej, ej, no kamelas, no kamelas. Ale mam fajne. Yy...
Dobra, gotowe, tylko teraz trzeba zafarbować.
Widzowie, będę, widzowie, za chwilę będę miał fluffy hair.
Co jest? No czemu pan ciągle, panu rośnie ten wąs?
Proszę pana, ja nie chcę tego wąsa. Nie podoba mi się on. Wyglądam jak jakiś tata.
No już, spokojnie. Dobra, farbuję panu włosy, tak?
Tak, jeszcze fluffy hair.
Dobrze, dobrze.
No, fajnie.
Proszę pana, co pan robi?
Już moczę, moczę.
A co pan robi?
No moczę w tym.
A, proszę pana! Nie, widzicie, co on robi? On mi, on mi robi fluffy hair.
Namoczyłem. To jest woda z kibla.
Co? Co powiedziałeś?
Namoczyłem. Nic, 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 nic. Namoczałem.
Woda z kibla?
Dobra, e, teraz tak.
Dobra, nie, nie powiedział woda z kibla.
E, czarny ten barwnik.
O, widzę, proszę. Ej, a, nie! A!
Trz.
Skąd mam tę muzykę? Nie! Au! Ja! Uwaga! Taki, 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 taki,
Uwaga!
Ale mam super fluffy hair. Nie,
Kurde, muzykę.
Sun is shining, smiles all around, heart is thumping to the sound. Sun is shining, smiles all around, heart is thumping to the sound. Flow so smooth like a beautiful groove. Feeling so happy, can't help but but move. In the music we find release, happiness, bringing peace. In the music we find release, happiness, bringing peace. In the music we find release, happiness, bringing peace. In the music we find release, happiness, bringing peace. In the music we find release, happiness, bringing peace. In the music we find release, happiness, bringing peace. In the music we find release, happiness, bringing peace. In the music we
proszę pana, bo ja mam jakąś dziwną pozycję ustawioną.
Mówiłem się pana, żeby dać tam ręce na dół! Ach, nie, mam cię dość! Mam cię dość!
Like a beautiful groove, feeling so happy, can't help but but move. In the music we find release.
Happiness.
Ten odcinek dobiega końca, bo nie wiem, jak go skończyć, ale ogółem Marci...
Ma fluffy hair, więc się cieszę.
Marcinek ma teraz piękne...
Jakie fluffy hair.
Bujne włosy.
Marcinku. E, tak, ogółem.
Dziękuję.
No, to tyle, pa!